Cześć, witajcie z tej strony Valduś i dzisiaj pokażę wam mój ulubiony build na lochy, który jest po prostu mocny, efektywny, bardzo szybko możecie farmić nim talony, za które otwieracie lamy. W tym momencie mamy cukierki, ale wiecie, o co chodzi. I teraz tak, dowódcą w tym buildzie jest ognisty kwiat Sokole Oko, czyli bohaterka, która sprawia, że w momencie, kiedy używamy przesunięcia fazowego, to pozostawiamy ze sobą fajerwerki, które zadają dwadzieścia cztery punkty bazowe obrażeń co pół sekundy. I teraz tak, mamy tą postać pod profil drużynowy Wesołych Świąt z tego tytułu, że musimy sobie skracać czas odnowienia zdolności, a naszą główną zdolnością w tym buildzie jest przesunięcie fazowe, które po prostu jest głównym elementem, chcemy używać go jak najczęściej, z tego tytułu, że daje to nam po prostu movement. I mamy oczywiście damage z przesunięcia fazowego w postaci przesunięcia z jajami i świątecznej niespodzianki. Przesunięcie z jajami, przesunięcie fazowe generuje trzy jajobomby, które zadają obrażenia, a świąteczna niespodzianka sprawia, że na koniec przesunięcia fazowego powodujemy eksplozję. I w tym buildzie mamy paliwo dla poległych z tego tytułu, że przy okazji w momencie, kiedy używamy tego przesunięcia fazowego i przeskakujemy przez wrogów, ubijemy jakiegoś mobka, odzyskamy sobie energię i to jest po prostu ok. Mamy dezorientację fazową, czyli zwiększamy limit ładunków przesunięcia fazowego o jeden i poza fazą, czyli skracamy czas odnowienia przesunięcia fazowego o dwadzieścia pięć procent. I teraz tak, ja sobie troszeczkę zmodyfikowałem ten build, bo wrzuciłem sobie przesunięcie z jajami, ale pierwotnie był tu rubieżnik, przebieżnik, czyli w momencie, kiedy zlikwidujemy sześciu wrogów w przeciągu dziesięciu sekund po użyciu przesunięcia fazowego, odnawiamy sobie jeden ładunek. I generalnie to jest ok i to przesunięcie z jajami też jest ok, więc ym, po prostu powiem wam tak szczerze, że no ten build jest po prostu mocny i bardzo szybko nim będziecie farmić sobie cukierki, a bardzo chcemy szybko farmić cukierki z tego tytułu, że w momencie, kiedy sobie otwieramy owe koszmarlamy, możemy zdobyć bardzo fajne bronie i przy okazji ocaleńców, którzy są bardzo mocno istotni i możemy sobie bardzo szybko podbić moc. Przechodzimy do gierek i pokażę wam, co ten build potrafi. No i rozpoczynamy, widzowie, i teraz tak, przede wszystkim widzę, że już gościu poszedł oczywiście em, otwierać drzwi, em, <laughs> więc po prostu zbieramy klucze, jeden klucz, a ty, ten klucz jest tutaj. Ty. A pierwszy raz widzę ten klucz, on jest tu na dole, chyba najgorsza miejscówka do zgarnięcia klucza, tak? Dobrze widzę? Dobrze widzę, pierwszy raz mi się w ogóle to zdarzyło, żebym miał klucz w tym miejscu. Okej, monolity zburzone, zdobądź klucz pustaka, okej, podnoszę, biegniemy, niech oni już otwierają drzwi. Ym, I powiem wam tak szczerze, że no chyba mi się dobre lobby trafiło. Tak e, osobiście uważam. E, tylko Waldek, wypadałoby, żebyś ty się zedytował, okej, i przeleciał sobie, super. Oczywiście gramy krypty, bo jest to jeden z fajniejszych lochów do grania. E, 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 dobra, nie, ja biegnę dalej, ja nie będę tutaj marnował czasu. W ogóle ja klikam B zamiast sprinta, gdzie ja mam sprint? Tu mam sprint, dobra. Aha, czyli tepło mnie na sam początek. Nienawidzę teleportów i nie będę ukrywał, że to jest, powiedziałbym, pierwsza gierka w lochy od dawien, dawien, dawna, e, więc ja muszę się tutaj po prostu ogarnąć. Dobra, e, monolity tutaj zaraz będziemy mieli zbite, okidoki. <laughs> Czy klucz pustaka został zbity? Tak myślę, że tak. Proszę bardzo, otwieramy. Okej, dobra. Otwieraj, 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 otwieraj. No, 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 no.
My tu trzymamy ściankę i lecimy. Miejmy nadzieję, że się oczywiście uda, e, wiadomo co zrobić, czyli ukończyć lochy w mniej niż dwie trzy minutki. I teraz tak, co ja zawsze robię? Idę zawsze sobie tędy, bo tutaj jest zawsze e, pułapeczka, więc oczywiście co robimy? Używamy przesunięcia fazowego i biegniemy. Biegniemy jak najszybciej. Tu będzie boss, ja go oleję, ja biegnę dalej. No, no, czemu ja się blokuję w mobach? No, mnie coś zaraz tutaj pogniecie. Ja totalnie nie ogarniam dzisiaj. Ja tutaj mam pokazać mój ulubiony build na lochy, który jest przede wszystkim turbo szybki. A ja się tutaj nie popisuję, widzowie. No nie, no to tak nie może być. Tak nie może być. Dobra, mamy jeden monoid zbity, szybko zbijamy drugi. Proszę bardzo, zobaczcie, jak szybko w ogóle go zbiłem. Oczywiście już podnosimy kluczyk, tu teleport sobie unikamy. Cyk, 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 cyk. I co? Otwieramy drzwiczki, mamy dwie minutki, e, także chyba jest, bym powiedział, całkiem git. Też lobby mam dosyć szybkie, co mi się przede wszystkim bardzo podoba. No, zresztą widać, że goście tutaj troszkę ogarniają. <laughs> Podoba mi się to. Podoba mi się to, chociaż niezbyt lubię tą mapkę. Zrobię tak i zrobię tak i ja biegnę dalej, proszę bardzo. Tutaj pułapka, jedna druga, żebyście dobrze wiedzieli. I tutaj oczywiście znowu mi się sprint kończy, niedobrze. Dobra, to ja sobie szybko to zbiję, tylko tu teleport, żebym oczywiście ogarnął sobie szybciutko. Ok, klucz cienia zbity. I... O, nie. No to zbiłem. <laughs> To zbiłem. <laughs> Chyba poczekam na kolejne lobby, żeby się odrodzić. No, <laughs> czasem tak się zdarza zmisować, nie powiem, że nie. E, może mnie podniesie przy punkcie kontrolnym? E, chyba sobie na spokojnie tutaj poradzimy. Tak, podniesie mnie, ja se podniosę, się podniosę i wiadomo, e, podnosić, podnie, podnieście kluczyk, ja już zacznę drzwi otwierać, tak, super. Okej, dobra, mamy trzy minuty dziesięć, no mogłoby być trochę szybciej, bo będziemy troszkę stali e, na Wladku, e, wiadomo o co chodzi, nie? No bo wiadomo, ta postać oczywiście ma cooldown w momencie, kiedy ją pierwszy raz zbijemy, więc tak to, widzowie, wygląda, nie? No. Ja sobie puszczę jednego tureta, bo drugiego oczywiście nie trzeba. No i gdzieś w okolicach poniżej pięciu minut powinniśmy to skończyć, więc, więc to jest bardzo dobry czas moim zdaniem. Nie? No co, jest sobie Wladek i już go nie ma, nie? Nie ma gościa i teraz czekamy dosłownie minutę, trzy czterdzieści, cztery czterdzieści, poniżej pięciu minut powinniśmy się wyrobić, także jest gitarka, widzowie. Dobra, Wladek wrócił, może się uda go pokonać w mniej niż pięć minut, oby, oby widzowie, chociaż kurde, on tak poleciał, że nie jest, że moje tutaj jajka nie potrafią go dostrzec. Okej, dobra, zróbmy sobie tak. Dobra, cztery pięćdziesiąt pięć, cztery pięćdziesiąt pięć powinno nam zaliczyć, bo tak żeśmy go pokonali, tak? cztery pięćdziesiąt siedem nam zaliczyło, czyli jest to bardzo, bardzo dobry czas moim zdaniem. Dobra, let's do this, widzowie, ponownie. W ogóle trafiłem na tego samego gościa, z którym grałem poprzednio, więc on coś czuje, że on będzie ogarniał. E, ale jeżeli chodzi o dwóch moich teammateów kolejnych, no to tak nie bardzo. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mamy dwa klucze, proszę bardzo. W ogóle ten gościu ma trzydzieści pięć tysięcy godzin w tej grze, także troszeczkę e, zabawnie bym powiedział.
<laughs> No to jest ciekawe, nie? Że ludzie mają tyle godzin, w ogóle Kratos, proszę bardzo. No widzicie, tacy są gracze Fortnite'a, no nie powiem, że nie. Dobra, no okej, tu jest gdzieś kluczyk po tej stronie. E, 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 nie, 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 fajnie, że kluczyk w ogóle tutaj. Ale powiem wam tak szczerze, że troszeczkę bym powiedział, no to tego sprintu trochę mi brakuje, więc no <laughs> tak to wygląda. Dobra, okej, dobra, niszczymy kolejny ostatni monolit. Cyk, cyk, cyk. Okej, bierzemy kluczyk i ja idę drzwi otwierać. No i mamy. No i mamy to ogarnięte, więc jest zajebiście. Tylko żebym... E, e, e. No, o tym mówiłem, nie? O tym mówiłem. A ty, a ja się w sumie nie tepłem za daleko, nie? Czemu ten sprint tak nie działa mi dzisiaj, no? Co jest nie tak? Halo, tu jest gdzieś ten teleport. Dobra, ten gościu to otwiera. Także mi się to podoba, bo mnie oczywiście tepło. Niedobrze, że mnie tepło. Dobra, biegniemy. No i co? Mamy minutę dwadzieścia trzy i to jest chyba drugi room? Drugi room. Tak? No, no i gitarka. Gdzie mnie tepło? Dalej czy bliżej? Dalej, okej. Dobra. Dobra, jeden monolit na pewno mamy zbity. To zdecydowanie. Eee, tak myślę, że mamy zbity. Eee, no co, biegniemy dalej. Tylko ten sprint tak, kurde, no nie wiem, jakiś taki dziwny cooldown ma. Okej, dobra, miejmy nadzieję, że ci te ludziki oczywiście ogarną pier- pierwszy monolit, ale z tego co widzę chyba jednak nie. Nie ogarnęli, więc czekamy, aż zbiorą kluczyk. No, zbierajcie kluczyk. No, zbiorą czy nie zbiorą? Zebrali, tylko tam jest smasher gdzieś po drodze chyba, boss. No, miejmy nadzieję, że uda się drzwi otworzyć. Uda się, biegniemy. Hyś, hyś. No powiem wam tak szczerze, że jeżeli chodzi o krypty, to jest taki loch, który ja po prostu bardzo, bardzo lubię i jest, powiedziałbym, dosyć prosty. A z racji tego, że jest dosyć prostym lochem, no to ja go po prostu bardzo lubię robić. Dobra, tu mamy jeden. Tylko gdzie jest ten klucz cienia? Chyba z tego co kojarzę, on jest za mną, tak? Za mną, czyli mam nadzieję, że tamten gościu go zbierze. Tak? Ja już poleciałem. E, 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 zrobię sobie tak. Zrobię sobie tak, żeby nie wylecieć tak jak ostatnio. Dobra, mamy klucz, tylko jeszcze klucz cienia trzeba by było zebrać, więc chłopaki, wypadałoby, żebyście to zrobili jak najszybciej. Tak. Ja już bym chciał drzwi otwierać. trzy trzynaście, trzy czternaście, no, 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 no. Zobaczymy, jak tutaj oczywiście chłopaki poradzą z kluczem cienia, bo on był gdzieś tam na początku, ja go nie zebrałem. Dobra, muszę się cofnąć po klucz, więc ten run nie będzie, e, bym powiedział, taki efektywny, e, bo chłopaki oczywiście poszli sobie do przodu, a ja muszę się cofnąć po kluczyk. Tak?
Tylko gdzie jest ten klucz, jak mam być szczery? On tutaj jest pewnie, nie? Aha, aha. Okidoki, jest klucz cienia, proszę bardzo, otwierać drzwi, e, cztery minuty. No cóż, tak czasem w życiu bywa, tylko kurczę, e, zróbmy sobie tak, przejdźmy, oni otworzą drzwi, a ja się spróbuję szybko tam e, przelecieć i teleportować, chociaż znając życie, oczywiście e, <laughs> ja tam będę szybciej, zanim ktokolwiek inny tam dotrze. E, Proszę bardzo, cztery osiemnaście, czyli pięć dwadzieścia sobie skończymy e, ten loch. No i zobaczcie sami, no ten build no ultra szybki jest, przynajmniej moim zdaniem. E, no i co? No i na spokojnie nim kończycie lochy, możecie zbierać klucze, bardzo szybko się przemieszczacie. I dobra, Vladziu sobie wrócił, proszę bardzo. No to szybko go oczywiście usuwamy. Aha, aha. No chyba tutaj sześć minutek będzie, a nie pięć. No prawie sześć minut. No bym powiedział, no troszeczkę wolniej o minutkę niż w poprzednim ranie, ale to było spowodowane tym oczywiście, że wiadomo, e, klucza nie zebraliśmy na samym początku, więc troszkę się chłopaki tutaj zamotali, ale moim zdaniem i tak poniżej sześciu minut to jest jak najbardziej G. I to tyle, jeżeli chodzi o ten film, tak się ten build prezentuje i moim zdaniem jest po prostu przekozacki. Także dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnych filmach bądź na streamach, także trzymajcie się i do następnego, bye!